Czy mówiłem ci? Mówiłem ci, że jesteś piękna? Mówiłem. Tak odpowiadałaś, śmiejąc się do mnie, mówiłaś, że ja zawsze tak, że nawet czasami wierzyłaś, choć nie chciałaś. Nie chciałaś złożoności życia. Broniłaś się. Mówiłem ci, że jesteś piękna? Mówiłem. Czasem ze smutkiem w oczach czytałaś nas w moich wierszach. Gdy uderzał w struny jesienny fortepian duszy, pytałaś, gdzie zgubiłem szczęście. Unikałaś mojego spojrzenia. Mówiłem ci, że jesteś piękna. Mówiłem. Wczoraj i dzisiaj, a nawet jutro i pojutrze i przedwczoraj. Jesteś piękna. A moje szczęście zostało za wierzbą w lustrze. Mówiłem, że jesteś piękna, mówiłem. A ja leczę się z nadwrażliwości i smutku, a czasem nawet radości przy klawiszach, na których wygrywam słowa, komponuję wiersze, bo jesteś piękna. Mówiłem ci to już?